Siemandero. Nie wiem czemu tak, ale dobra. Dzisiaj trochę sobie pograłem w Bedwars, gram po prostu teraz. I przyszedł mi taki pomysł na odcinek, że zrobię po prostu Bedwarsy z tym typem. Już sobie nazbierałem tu czegoś tam przed odcinkiem, dopiero teraz mi wpadł ten pomysł, żeby włączyć nagrywanie, ale no, widzę z tego, że ktoś nie umie się budować. O kurde, nie. Dobra, biorę. Ja czemu ja mam takie lagi, no? Kurde,
Bo jesteś klubem.
ja nie mogę. Czemu ja mam takie lagi?
Ja się buduję do szarych.
Jakie ja mam lagi, no? Grać się nie da, no. Kurde, to przez tego OBS-a mam takie lagi chyba.
Ja się buduję do szarych.
No. Oj, oczywiście, że przez OBS-a mam takie lagi.
No to wyłącz go sobie.
Nie, jak mam niby wyłączyć OBS-a, skoro nagrywam.
Co prawda.
Przerwie mi się nagrywanie, leci już na ciebie.
Aha.
Do góry muszę.
Ja nie mam budulca.
Serio? Czekaj, rzucę ci trochę. Kurde no.
Co ja zrobiłem?
No nie.
Dobra, ja tam... Ja ciebie widzę, jak się budujesz na tej
Ja nie mogę, ale ja tego nie zrobię, bo ja TNT nie mam. Wiem?
Dobra, ja sobie wezmę, że ten kamienny miecz.
Oni chyba endstone mają. No elo, zgadłem.
Endstone'a.
Tak.
Aha, to ja idę kupić kilo.
Kurde.
Idę kupić kilo. Serio zginąłem?
No nie mam bloków, nie ma żelaza.
Ile drewniany kilo kosztuje ci ten?
Jaki kilof? No kilka żelaza chyba. Wiesz co, ja ci zaraz nie wiem, bo mi się nie wyświetla, wiesz?
No tak samo.
10, 10.
O dobra, kupiłem.
10, 10 już mieć. Ja potrzebuję 12 na bloki, bo mam na TNT i lecę do szarych.
Ja kupiłem. Ej, budują się do nas, budują się do nas.
No ja wiem. Kurde, nie mogę go trafić.
Dobra, uciekam, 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 uciekam.
Dobra, bloki TNT kupuję szybko. TNT jest. Dobra. Dobra, budują się do nas, mówisz?
No.
Gdzie są już? Muszę sobie zoptymalizować grę.
Mogę tu jakoś te... Mogę kupić...
Dobra.
Dobra, kupuję TNT.
Lecimy, lecimy, lecimy. O kurde, nie, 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 nie.
Kupiłem TNT, kupiłem TNT.
Aha.
Ja miałem TNT, nie, tylko mnie rzucili, nie? O kurde, lecą do nas, widzisz? Ja muszę sobie bloczki kupić.
Dobra, załatwiłem jednego, ale co mi to dało, jak sam spadłem.
Aha. <laughs> A czemu? Przez srebrnego wilka, kurde, nie! Zapomniałem klikać! <laughs> Ja nie mogę, no i on do nas leci.
Ej, rozwalają nam.
O kurde, Beda nam zniszczył klub. Strefuję go, strefuję go, strefuję go.
Aha.
Zestrefowałem go, ale dobra, już nie ma sensu.
Dawaj teraz z kimś innym party.
Z kimś innym party?
Dobra, wróć do lobby. Z kimś innym party biorę.
Dobra, lobby. A czemu z kimś innym?
Party. Jak kogoś wziąć do party?
No musisz najpierw stworzyć party.
To
Ale najpierw musisz moje opuścić. A czemu z kimś innym do party idziesz? Kurde. No. Dobra, ja idę na solo chyba. Jak ktoś gra. Albo na innego serwa. Nie wiem. Ile ten odcinek trwa? Bo nie zwracam na to uwagi. 4 minuty. Taki krótki będzie. Z 10-minutowy zrobię. Albo 8. No nie chce mi się dalej nagrywać tego. Ty będę miał dużo pracy przy montażu, a nie chcę nie montować. To... Dobra, ja idę na dwójki. A nie lepiej, żebyś był po prostu ze mną w party, a pa jaki mam level. Napiszę coś na czacie. 15.
Party opuść.
Opuściłeś już.
Chcę do ciebie.
A, no to muszę cię zaprosić. Po party, zaproś.
Przygotuję party akceptuj przygotowany.
Gaming.
Dobra, jedziemy?
Dobra, no dwójki.
Czemu te dwie osoby mają takie same skiny?
Ja wiem. Bez sobie albo z neta ściągnięte, albo mają multicona, czyli nie multikonta, tylko mają jakiegoś tego. I są takie, nie wiem czemu, dziwne to jest, na tym serwerze wszystko jest dziwne.
Ej, zobacz, jaka to jest mapa. Pod nami.
O kurde, mi się nie ładuje, bo mam małe czonki strasznie, ale fajna chyba.
Nie no, a dużo jest niebieskiego i to jest...
O, to ta moja ulubiona mapa! Uwielbiam tą mapę. A ja mam bana na Hypixelu jeszcze pewnie na aż 50 dni. Tak.
Moja mapa to jest właśnie ta.
Ja miałem na cały rok bana na Hypixelu, ja ci powiem.
Dobra. Let's go.
Szary.
Let's go.
Let's go. A ci to rozpoznaję. Czemu ja nie da się hełmu gdzieś? A, widzisz mnie tego?
A ty nie dostajesz chyba. <laughs>
Nie, dostaję. Mam złoto, zobacz. Żelazo, żelazo, żelazo.
To ja chcę ściągnąć tą zbroję.
Żelazo. Ja też, ale się nie da. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo.
Stary diabeł.
Dobra.
Oczywiście pieniądze.
Nie wygłupiam się teraz już, no, bo nagrywam, nie chcę po prostu.
Skiribabapa. Skiribabapa.
Dobra, kupuję PNP.
Skiribabapa.
Ja nie umiem TNT jumpów, a ty umiesz czy nie? Ej, umiesz TNT jumpy?
Co? Tak?
A ja nie umiem.
Serio?
No nie, nie umiem TNT jump.
Zawiedziłeś mnie.
Wow. A powiedz, jak ja mam umieć, skoro zazwyczaj to nie gram w Minecrafta, tylko w inne gry, a Minecrafta to gram, jak mam z kimś grać, bo sam nie lubię na singlu. Nie, nie fajnie, chyba że na multiplayerze, ale...
Ja sam też nie lubię na singlu. Ja mam dokładnie to samo, co ty, ci powiem.
Ja nie wiem, mi się nudzi na singlu po prostu, nie chce mi się grać, nie wiem czemu. Dobra, ja idę się budować gdzieś, bo ja tak tylko kampię.
Patrz, jak obudowałem presto, patrz, jak obudowałem pięknie łóżko.
No, fajnie.
Pięknie.
Dobra, nie chcę się ninja bridge'ować, bo nie umiem, a spadnę, a nie chcę, bo mam TNT.
A kupiłem już TNT, typie.
Ja też mam TNT dawno, wiesz?
No dobra, lecimy na diaksy.
Ja jestem na diaksach. Tylko spadnę stąd. Kurde, diaksy żeś mi zabrał. Panie Janie.
Co za te diaksy mogę kupić?
No, sharpnessik na przykład, ile tam było diaksów?
No to sharpnessik sobie kupimy.
Pewnie się... No to kup. Ale ja nie wiem, czy możesz, nie wiem.
Aha, potrzebuję jeden więcej, jeden diament.
No to weź, tam pewnie już się zrespił. O kurde, nie mam.
No, nawet 3 już.
Weź to dalej. Czemu te diamenty tak się szybko ulepszają?
Mam 6.
Dziwnie trochę.
Mam 6 diaksów.
Dasz mi zabrać tutaj?
Essa!
Zebrałem ci przed nosem. A, kupuję sobie mieczyk i bloki.
Dzięki znowu zabranie. Ja się buduję na środek.
I lecę na środek.
Ja się buduję.
Co ja to robię? Ja już jestem prawie na środku, wiesz?
Co ja?
Normal.
Ej, jeden team został, czaisz?
No co?
No elo.
To tak szybko.
Normalnie. Nie wiem czemu, ale dziwnie trochę. Ale... Dobra, ja lecę, on jeszcze nawet na środku nie jest chyba.
Tak szybko.
A jak jest, to nie wiem.
Ja już jestem na środku.
Ale nie, on, ten typek.
Ja jestem na środku i ten, teraz, kurde, nie wystarczy mi wełny.
Znaczy Dark Greeny. Znaczy to tak naprawdę nie są Dark Greeny.
Green!
O, wygrana, zobacz.
Wygrana.
No.
Do Wojta spadł. Nawet emeraldów nie zebraliśmy i się z nikim nie klepaliśmy.
Serio? A co? Nie, on się wyłączył, on nie spadł do Voida. Hej.
On spadł do Wojta.
Mam 16 level, elo. O kurde.
A ja który mam?
Drugi chyba, albo trzeci. Drugi.
Drugi. Nie. Dobra, wiesz co?
Nie gadaj, że gra nie... Ale wygrana się wygrana.
Wybór drużyny. O, 30 sekund do kolejnej.
Ale nie możesz wybrać, bo jesteś w party, wiesz?
A ja mam swoją głowę.
Ja mam swoją głowę, pa.
A to zakładaj ciągle. Weź ciągle zakładaj.
A mogę? Nie mogę nawet tego.
Ej, patrz, jak kucają.
A czemu oni, co oni robią? Czemu oni?
Wygrana nasza.
To oni mnie znają z YouTube'a, czy co? Kto mi to wytłumaczy? Ja mam 6 subów tylko, to niemożliwe.
S.
No dlatego, że nie nagrywam.
S. S. S.
Nie, Essa, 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 Essa. Dobra, wygrana, wygrana, wygrana. Kupuję TNT wełna, już leci, o. Idealne. Pyk. Dwójka, o kurde, nie. O kurde, zniszczyłem sobie coś.
Ja to napisałem.
TNT, kupuję TNT i lecimy na środek. A obuduję beda. Znów jeden team jest i pewnie też... O kurde, oni już tu są? Nie, gdzie oni są? Ja nie wiem, jaki to jest team, to są niebiescy, nie? Ej.
Co?
To są niebiescy chyba. No tak, bo tam są bloki. Ale czemu? Skąd bloki? Jakby dobudowali się już tego, a to nie są niebiescy. Są, a nie są, nie wiem, o co chodzi. O kurde, niebiescy są już tutaj.
No co?
Wiesz?
Ej, dobra, bo ja teraz to ja pięknie ubudowałem łóżko tym razem. Ci powiem, wiesz?
Serio?
Dobra, ja zbieram tyle.
Wykończę ich! Szybko, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu! Beda niszczę! Nie, nie zniszczyłem! Niszczę beda, niszczę beda, niszczę beda! Szybko!
Co mówisz?
Niszczę beda! Lecą do nas!
Ja chcę TNT kupić.
No ale o kurde, zabudowali se. Lubki.
No i właśnie ja chcę kupić TNT albo tego. Motera.
Dobra, wykończę go, wykończę go, wykończę go. Typa? Kurde no.
12 zł. Kurde. No co, daj mi ten złota trochę.
Dobra, i leć do nich.
Bo ja potrzebuję TNT.
Oni nie mają dobrze beda zabudowanego, więc możesz normalnie do nich lecieć, bez obawy.
Dobra, a to odłożę do... Dobra.
Dobra, ja postaram się ich wykończyć. Ten ma 5 HP, to elo ginie. A nie, to ja ginę. Dobra. Nastawiaj TNT, niszcz im beda i wygramy rękę. Dobra, niszcz im beda.
Mam dwa diamenty.
O kurde, wyrzuciłeś sobie to, ja mam jednego.
Nie, zrespili się. Wszyscy się zrespili.
Ale niszcz im beda, czemu nie zniszczyłeś im beda?
No bo TNT wybuchło takie, ale zabudowali szybko.
Kurde, w pajęczynie utknąłem.
Kurde. Ja się buduję na środek.
Pół HP miałem. Kurde, no.
Albo biorę diaksy. Ja idę na środek.
Ja nie mogę, no. Ja zaraz ten odcinek zakończę, jak skończymy tą arenkę. Weź leć na ciebie.
Nie! Oni mają sharpnessa.
Rzuciłem go, ale sam siebie w sumie.
Oni mają sharpnessa.
No ja wiem, oni sharpnessa mają. Bo ja mają dostęp do tego.
Ej, oni są chyba cheaterami, bo tak szybko to już mają.
Wiesz co? Nie, po prostu mają tu dostęp do diaksów. Leci nam beda niszczyć, oczywiście nuby. O kurde.
S.
Czemu to są takie pajęczyny głupie? Halloween jeszcze, co? Przecież wczoraj było Halloween, nie?
No właśnie.
Nie spodziewa się tego.
Ja się buduję na środek.
O kurde, jeden to ma tego mieczyk, ale po co się budujesz na środek? Mamy tylko jeden team do zniszczenia. Wystarczy im beda zniszczyć i ich zniszczyć.
Mam jednego emeralda.
Wiesz?
Dwa emeraldy.
Dobra, ja sobie odpalam to. I lecę, lecę, lecę. Żeby to nie było, że zbyt podejrzane, to sobie to wyłączę.
Dobra, ja idę po kolejny emerald. Ile kosztuje netherite'owy miecz?
Nie wiem.
Mama, zobacz, kolejna koszulka.
O kurde, Endstone im zablokował to. Nie mogłem im beda zniszczyć.
A wiesz, ile kosztuje taka koszulka?
Ja nie mogę.
14 Robux. Aha. Taka droga. Ale mama, na mojej grupie jest dużo, na razie jest tylko jedna osoba, ale będzie mega dużo
Kurde, musimy im beda zniszczyć.
Mam 2 N.
koszulek. Dlaczego?
O, no to dobrze.
Bo jeśli się ma bardzo dużo koszulek na grupie w Robloxie, to ludzie od ciebie będą kupować te koszulki na maksa i nawet jeśli mama nie będą potrzebować, to będziesz miała Robuxy.
Wiadro z wodą.
Kurde, zablokował, no. Ale oni na serio cheaty mają albo drag-clicka używają, nie wiem, bo ja jestem na touchpadzie i nie mogę używać żadnych drag-clicków.
Jest to? Ja czekam na jednego diaksa, żeby kupić sobie Sharpnessa.
A ja właśnie z dwoma ciągle ginę, nie wiem czemu.
Spadłeś do pustki?
No bo głupi jestem, nie umiem grać po prostu.
Ej, buduje się w górę do nas. Oni mają już żelazny set i są enchantowani cali.
No ale my też możemy, tylko wystarczy, że sobie postoisz i pozbierasz to. Weź Sharpnessik albo prot.
Mam 3 diaksy.
Ale
3 diaksy.
Ale tam
prot to jest wygrana arena, prot to jest wygrana arena, ja ci mówię. Procik to jest wygrana arena.
Dobra, no to kupię nam prota.
Tylko jeszcze zbrojkę trzeba, zbrojkę. Kurde, no nie stać mnie na zbrojkę. Ale mogę kupić to, trochę wełny, wełnenkę. Dobra.
Dobra, kupuję TNT. 2 TNT kupiłem i lecę na nich. Kupię może jeszcze lepszy mieczy.
Ale oni są dobrzy, ja ci powiem.
Tak. Dobra, ja kupię lepszy mieczy.
O kurde. O kurde, no nie no, jestem nubem jakimś w tą grę, czy co?
Kamienny miecz. No chyba tak.
16 minut już nagrywam te Bedwarsy, nie? I dalej nie wygraliśmy arenki, nie?
A ja mam znowu 3 diaksy i idę Sharpnessa nam kupić.
O kurde, myślałem, że to kto inna.
Dobra, kupię nam Sharpness.
O, sharpnessik, sharpnessik, sharpness.
Tam pisze, ile Robux.
Wiesz co, potrzebujemy z 3 TNT, żeby zniszczyć im.
Ja mam 2 TNT. Ja mam 2 TNT.
O, a ja jedno, no to idą.
Boże, jak oni obudowują łóżko.
Wiesz co, ja ci dam to TNT, nie? I ty na nich poleć, jestem słaby w PvP.
No. Dobra, to ty masz te rzeczy, żeby nie spadły.
A kiciuś talerzyk.
To nie.
Ej, dobra, leci.
Leci, leci.
Samobójstwo.
Ale
No tak.
Dobrze, musi być w roku albo.
no tak, wtedy tej masz tam taką
Kurde, TNT jumpa robi.
Talerzyk?
Nie zrobił.
opcję, nie?
Serio?
Masz tam taką opcję ustawienia Robux, klikasz
Nieważne.
Dobra.
Robux.
Dobra, lecę. O kurde, no nie! Nie!
Najgorzej.
Straciłeś diaksy?
No i emsy.
Świetnie.
Świetnie. No, najlepiej.
Mogłeś odłożyć do skrzynki.
Wiem, ale... No, pa jakiego beda mają? Oni czekają na zniszczenie łóżek i nas rozwalą, wiesz?
Boże, prawie spadłem do Wojta ten, dwoma diamentami.
Ej, a może oni... Ej, ja wiem, oni pewnie jakiś challenge robią, czy co? Największa baza ever? Nie wiem.
Ej, kupywać nam sharpness kolejny czy ochronkę?
Nie wiem, Sharpness by się przydał, ale Prot to wygrał na arenie. Wiesz.
Prawda, dobra, no to prota kupuję. Mam 3 diaksy.
No, kurde, ja już 20 minut nagrywam ten odcinek i dalej arenki nie wygraliśmy, czyli 20 minut już.
Dobra, ja potrzebuję w ogóle 5 diaksów teraz.
Ja nie mam.
O dobra, 4 diaksy mam, jeszcze jeden. Jak oni się ubudowali w ogóle?
No co to jest?
Poziom drugi diamentów, fajnie.
Nie, trzeci zaraz będzie, wiesz?
A?
No. Dobra. Ja nie wiem, po co ja to robię.
Dobra, 5 diaksów.
<laughs> Buduję się tak fajnie. Zużywam tylko diamond.
Protection kupię.
Kurde, no stary.
Kupiłem.
Wiesz co, ja im tu zamuruję, mam takie coś.
Protection.
Ja idę na środek, pozbierać emsy, zrobimy wodę, zrobimy bazę se, nie? Taką pod wyspą.
Ale po co woda?
Ale to jest dobry pomysł, a wiesz czemu? Potem i weźmiemy sobie, kupimy łuki, nie? Czemu tu są tylko jedne emsy?
No.
Co tak było?
Nie, nie jedne, na górze są też.
No ja wiem, tylko mało tych emsów tu jest.
Nieprawda.
Prawda. Ej, mam pomysł.
No jakiego?
Kupimy sobie zbrojki, nie? Dużo TNT, fireball i lecimy.
<laughs>
Ale netherite'owe za emsy. 12 i 12.
Kupiłem nam hejsta, kupiłem nam hejsta.
O, hejt się przyda. Oni się budują do innych baz, oni taką taktykę mają. Wiesz? Oni mają taką taktykę. Ja nie mogę.
Chwila, nikogo nie ma w bazie. A nie, jest jeden.
Nie, oni się budują tutaj. Oni mają taką taktykę mają.
Co? Został ulepszony do... Generator diamentów, trzeci poziom, dobra, S.
Zaraz będą te emsy lecieć.
Boże, nie strasz mnie.
Emsy będą lecieć stąd, tak. Nie, więcej emsów będzie więcej, tam będzie więcej.
Emsy? 4 diaksy, kupuję nam sharpnessa.
A serio ty nigdy w Bedwars nie grałeś?
No nie, dopiero pierwszy raz.
Serio? To dziwne to jest.
Ile pisze? O dwa więcej na diaksową zbroję, 6 potrzeba, na netherite'ową 8.
5 diaksów. 5 diaksów. Mam. Kupię sharpness.
Ja mam emsy. Wiesz co ja bym kupił? Ja bym kupił niewidkę, nie? Ja bym kupił niewidkę. Niewidkę, szybkość i zwiększony skok, nie? I bym wziął mi se kilofy pokupywał, nie? I bym na nich poleciał.
Mhm.
I tak ogólnie, tak po prostu rozwalił im beda. Tylko oni się strasznie wybudują.
Ej, dobra, ja chyba zbieram 12 diaksów.
Tylko ja nie wiem, czy oni nie mają tego. Bo moim zdaniem, wiesz co oni mają?
No.
Oni mają pewnie obsa, ale oni na środku nie byli, więc niemożliwe też.
A kupuję sobie ten. Kupuję sobie trochę tego. W ogóle da się gdzieś firebola kupić.
No za 40 tego. Użytecznych. Masz tam te TNT, klikasz na samej górze i masz fireball. Za 40.
O, nie podam ci, ale nie podasz mu. Chcesz na to pomidorek?
Dobra, refila sobie kupię.
A picie? Tylko nie wylej sobie.
Refila kupiłem.
Nie wylej.
Kupiłem nam refila.
O.
Znaczy sobie. Ej, budują się w górę.
O kurde. Co ja chciałem? Siekierka.
8 diamentów mamy.
Wiesz co, ja do nich lecę. Kupuję nie... O kurde! Na co ja MC wydałem? Na netherite'owy kilof.
Ej, oni mają łuk. Oni mają łuk, stary. Ej, masz refila, masz refila. Dobra, o. Oszczęd w życiu.
Ej, to ja siekierką ich będę.
Nie.
Czemu nie siekierką? Więcej zadaje siekierka.
Siekierka więcej zabrała do ciebie.
No. 8 zadaje, a mieczyk tego.
Dobra, lecę ci pomóc. On ma diaksową siekierkę, serio?
A chyba netherite'ową może mieć, tylko potrzebuję 3 MC, oni na środku nie są.
Pół serca, stary. Idą tu! Nie. Stary.
Zabuduj to szybko.
Buduj to. Buduj to, buduj to. Szybko.
Cheaty mają chyba.
Jak my to żyjemy? Jak my to żyjemy?
Nie wiem.
Dobra, kupuję szybko refila kolejnego.
A najlepiej to mieć najlepszego prota i wtedy normalnie wszystko leci. O, do czwartego jeszcze 12 diaksów potrzebujesz.
Ja mam staka Irona, ja mam staka Irona.
Znaczy 12 potrzebujesz. O.
Co? Kupuję nam dwa refile. Ej, chodź, ja ci dam refile.
Czekaj. Bo ja mam słaby render distance, ale jakiego oni beda mają?
Ej, chodź, dam ci trzy refile, chodź. Masz. A te w ogóle to co daje?
No, i diaksy.
To co to daje?
Co?
Co to daje? Co trzymam?
To co dają? A, że możesz ich śnieżką rzucić, wiesz?
No to.
A nie, to chyba silverfishe, czy co? O kurde, fireballami rzucają.
Aha, to jest fireballami. Dobra, wiesz co? Zaskoczę ich. Spadł jeden! Pchnąłem go.
Serio? Ja będę musiał wyciąć nieciekawe kawałki i zmontować to jakoś. Bo jak tak nic nie robię tutaj, nie, to po co to? Ej, w ogóle nikt dawno na emsach nie był.
Spadł znowu i typek, zepchnąłem go, zabiłem go. Mam 7 z niego diaksów, mam 7 z niego diamentów.
O kurde, po dwa diaksy są tu. Wiesz?
Mam dużo z niego on miał 7 diaksów.
Jakie diaksy? Po dwa emsy tu są. Czasami.
A jaki byś chciał?
Serio, to ostatni ems.
Jaki byś chciał jutro na przykład na obiad, co byś chciał?
Nie.
Tylko nie ziemniaki.
No nie.
Co byś chciał?
Jest, 7 emsów mam.
Abyś... A, nie wiesz?
A, kompocik.
Zrobić?
No.
Ale to mogę później, bo chciałam się pouczyć.
No bo jajka są. Nie jajka, tylko jabłka.
Dobra.
No wiem, to miałam.
A jajka dobrze wyszły.
No. A Misiu, a co byś chciał na obiad?
Mam 7 emsów, mogę kupić zbrojkę sobie.
No.
Ej, poczekaj do nam Picyk tutaj, bo on chce z nami zagrać w Bedwarsy.
Ja bo już 11 chciałam, ale sobie, dobra?
A, ale on nie będzie chyba, on będzie musiał poczekać na koniec ręki.
Bo jak ja zapomniałam w gadach, to ja nic się z nie
Piotrek, ja gram w Bedwarsy w końcu.
Co?
A mam do ciebie pytanie.
No, jakie?
Masz premkę?
Nie wiem.
Spaghetti?
Nie.
No nie, bo nie ma żadnych.
O, ty masz diaksowe?
No?
No, robię już.
Masz premkę czy nie?
Może tak.
No!
Jakie?
Ja nie mam.
Oti.
Nie mam, a ty masz.
Z jabłkami? No.
Mówię,
Zacząłeś naszej
Co?
ale
rodziny, nie? Ma, Każdy może dodać coś do postaci, nie na przykład
Co no?
Wiesz, że ja się nie nabrałem na to, że grasz na Hypixel.
włosy, zmienić kolor włosów i w ogóle i cały świat zmienić.
Nie nabrałem się na to.
O kurde.
Super.
Włosy dodać?
Co? Niewidka.
Super.
Kolor?
Jaką dupę masz włosy?
Beda nie mam. A nie, to każdemu
Niewidka.
No?
wzięli. To każdemu bedy się zniszczyły, wiesz?
A nie mam.
A.
Bo ile to?
Dobra, to
Siadę,
Ile już 30 minut gramy?
12 diamentów mam.
35 minut gdzieś gramy, nie? Czemu robię?
Ej, a wy gracie na jakiej wersji?
12 diamentów. 1, 16, 5.
Ojej, zobacz, którego ogarnął.
Dobra.
Zobacz.
Mam jednego M. Mamy Prota 4.
Ej, wystarczy, że ich teraz rozwalimy, nie? Weź.
Właśnie.
Dobra, bo ja mam speeda sobie kupiłem.
Zresztą dobra, później pomyślę. Może dostanę jakiegoś ośmiela. Co?
No.
Dobra, elo, to rozwalimy ich.
Sobie może TNT. Ej, kup sobie Fireballa, masz dużo.
Dobra, no to kupię Fireballa. Dobra.
No.
Ej, a ile was zostało tam na arenie? Ile was wszystkich zostało?
To będę musiał montować ten film. Jem to.
Lecimy.
Jem to. O kurde.
Mogłeś kupić kluczki, chłopie.
Nie!
Jest, wygrałem!
Ej.
Jest!
Brawo!
To poczekajmy na Piotrka.
No, tylko będę musiał go do party zaprosić.
No.
I o kurde, ale to wtedy na trójki by było trzeba iść, wiesz?
I Piotrek, weź wtedy ten zegarek i tryb Bedwars wejdź.
No. Dobra.
Piotrek, patrz, ej, patrz na ekran. Piotrek, patrz na to.
No ja ciągle, tylko teraz jak weszłem na duży ekran, nie?
O.
To mi się zlagowało i muszę jeszcze raz wejść.
No nie mogę już kończyć ten odcinek, nie ma co, 35 minut gdzieś trwa chyba.
Nie ma co nagrywać już.
No to się ma.